Czy w świetle tego, panie redaktorze, co pan powiedział do tej pory, można jeszcze dzisiaj mówić o misji dziejowej Polski? Czy możemy przywrócić tą dawną ideę właśnie za czasów Sobieskiego, jak pan wspomniał? Czy może tą za Gierka, czy tą za Tuska, czyli płynąć z głównym nurtem, który dla mnie nie jest żadną ideą? Dziękuję bardzo.
Wie pan, no nie wiem, czy w ogóle czy ktoś ma takie ambicje, a po drugie, czy w ogóle jest, czy to by się udało. Bo pierwszą rzeczą, od której powinniśmy zacząć, to jest odbudowa siły ekonomicznej państwa. To znaczy odblokowanie narodowego potencjału gospodarczego, który jest zablokowany. I to całkiem szczelnie. Przez trzy czynniki takie. Po pierwsze, przez ustanowiony w 1989 roku przez generała Kiszczaka i grono osób zaufanych taki ekonomiczny model państwa, który ja nazywam kapitalizmem kompradorskim, przez postępującą biurokratyzację państwa i przez projekt Mitteleuropa. Kapitalizm kompradorski na czym polega? Czym się różni od zwyczajnego kapitalizmu? W zwyczajnym kapitalizmie o dostępie do rynku i możliwości działania na rynku decydują zalety człowieka działającego, czy jest pracowity, pomysłowy, przedsiębiorczy, nie boi się ryzyka, czy ma szczęście. Jak ma te wszystkie zalety, przeboruje sobie dostęp do rynku i odniesie tam sukces na miarę swoich zalet i szczęścia. W kapitalizmie kompradorskim o dostępie do rynku i możliwości działania tam decyduje przynależność do sitwy, której najtwardszym jądrem są tajne służby z PRL-owskim rodowodem, które się reprodukują w kolejnych pokoleniach. I ponieważ większość społeczeństwa do sitwy nie należy, to musi być wyrzucona poza główny nurt życia gospodarczego z sektorem finansowym, paliwowym, energetycznym, takimi strategicznymi, gdzieś tam na margines, tam sobie może dłubać, wydłubywać kit z okien, bo to każdy z czegoś musi żyć, ale w rezultacie tego wyrzucenia większości poza główny nurt, narodowy potencjał gospodarczy jest wykorzystany w niewielkim stopniu. Ze wszystkimi tego skutkami, między innymi 3-milionową emigracją młodych ludzi. Młodych, przecież to nie starcy emigrują, tylko młodzi.
Postępująca biurokratyzacja. Podam parę liczb. W 90 roku w administracji centralnej pracowało 45 tysięcy urzędników. W administracji centralnej. 5 lat później już 112 tysięcy. Nastąpił ponad 100% wzrost, ale to jeszcze nie było ostatnie słowo. Prawdziwa eksplozja nastąpiła po 97 roku w następstwie czterech wiekopomnych reform charyzmatycznego premiera Buzka. No, wszystkie te reformy spowodowały skokowe zwiększenie liczby synekur w sektorze publicznym i skokowy wzrost kosztów funkcjonowania państwa mniej więcej o 100 miliardów złotych. No jak tyle na utrzymanie gąb wzięto, to trzeba, bo to kosztuje. No i w rezultacie dzisiaj mamy około 3 milionów funkcjonariuszy publicznych, w tym 650 tysięcy urzędników. I to nie jest ostatnie słowo jeszcze, to cały czas się rozwija. Na czym polega biurokratyzacja? Na tym, że się ustanawia jakiś nakaz albo jakiś zakaz. Na straży tego nakazu lub zakazu tworzy się urząd, który ma tego pilnować, przecież to ktoś musi tego pilnować. No i ma się z tego utrzymać. Im więcej tych nakazów i zakazów, tym mniejszy zakres swobody, już i tak niewielkiej, no i tym większe koszty, bo jak pani Elżbieta Bieńkowska powiedziała w podsłuchanej rozmowie z panem Wojtunikiem, tylko idiota pracuje za 6 tysięcy złotych. No to byle czego nie zjedzą, prawda? A i nie było, to trzeba, to nie takie państwo by zostało zjedzone, prawda? No i wreszcie projekt Mitteleuropa. Gospodarka niekonkurencyjna, tylko peryferyjna i uzupełniająca niemiecką. I tu jest parę instrumentów takich, na przykład pakiet klimatyczny, to pod pretekstem, że tu, żeby nam nie śmierdziało, to prawda, coraz drożej, coraz drożej. Tu tego nie możemy, tamtego nie możemy, owego nie możemy. No i tak jesteśmy trzymani na bezdechu. Tak jak Stany Zjednoczone próbowały w latach 30., ponieważ Stany Zjednoczone wypuściły z butelki dżina. W 1855 roku komandor Perry armatami wymusił na Japonii otwarcie się na handel światowy. W 1855 roku wystarczyło, minęło 50 lat zaledwie i Japonia jako państwo przemysłowe w ciągu 50 lat pokonała mocarstwo europejskie, Rosję pokonała w wojnie japońskiej, prawda? 50 lat wystarczyło, żeby zbudowali przemysł. Właściwie z niczego, bo Japonia w połowie XIX wieku to było prawie średniowieczne państwo, zacofane niesamowicie, do siogunatu.
No i Amerykanie się zorientowali, jakie to jest ryzyko. W związku z tym postanowili limitować rozwój Japonii. Nie dopuszczać ich do źródeł surowców. Japończycy zrozumieli, że albo będą mieli tę rękę tutaj na gardle zaciskającą się, albo tę rękę odrąbią mieczem. No i zdecydowali się na...
A to czy nie dotyczy to teraz?
No skończyło się bombą atomową w Hiroshimie i Nagasaki, prawda? To tak jest. Czy misja Polski, no Polska miała takie legendy, przedmurze i tak dalej. To wymaga siły, żeby być przed murzem, bo to tak łatwo się czyta, taki wiersz jest, Giermek, prawda, jeszcze ta lasem polskich dzid narody zasłaniane od podboju wynuciły pieśń swobody, pieśń miłości, pieśń pokoju. To się ładnie czyta. Tylko żeby ten las dzid wyrósł, to musi ktoś za to zapłacić, prawda? I to wojsko, które te dzidy trzyma, utrzymać, wykarmić, uzbroić, prawda? I tak dalej.
Ale mamy pretekst muzułmanów.
Proszę pana, no tak, tylko że wie pan, pretekst, dobrze jak mamy pretekst, jasne, ale jeszcze musimy, powiadam, teraz naszym problemem to jest stworzenie ekonomicznych fundamentów siły państwa. Bez tego nic nam się nie uda. Bez tego to możemy tylko puszczać wodze fantazji i groźnie kiwać palcem w bucie. Tylko to możemy zrobić. No i albo to zrozumiemy, no to wtedy jest szansa, że coś tam zaczniemy do przodu, albo tego nie zrozumiemy, no to będzie tak jak, bo to naród polski jest trochę taki, ma pewną właściwość, którą wykrył taki nasz wróg, ambasador rosyjski, ambasador w XVIII wieku Stackelberg. W jednym z raportów do Katarzyny napisał, że naród polski został przyzwyczajony do kultu działań pozornych. Cała para idzie w gwizdek. To tego się powinniśmy wystrzegać. Tego się powinniśmy wystrzegać. To patriotyzm taki nie efekciarski, tylko taki właśnie no, mozolny. Bo to jest takie niepopularne budowanie ekonomicznej siły państwa. Ja kiedyś w Kielcach byłem tak na spotkaniu takim i zapytał mnie jeden z uczestników, co robisz. Ja mówię, bogaćcie się. Bogaćcie się. Tę ekonomiczną siłę, bo jeżeli... To bardzo dobrze jest takie głupie pytania czasami zadawać.
Bo one bywają szalenie inspirujące. Pewien astronom w XVIII wieku takie głupie pytanie postawił, dlaczego właściwie w nocy jest ciemno? No i okazało się, że to wcale nie jest łatwo na to pytanie odpowiedzieć. A przy okazji się wyjaśniło, że wszechświat chyba nie jest nieskończenie wielki. Bo argument był taki, że gdyby wszechświat był nieskończenie wielki, to w każdym punkcie nocnego nieba powinna być gwiazda. Bo byłoby nieskończenie wiele tych gwiazd. Więc nocne niebo powinno się jarzyć jeszcze jaśniej od słońca. A nie jest tak. A nie jest tak. Bo ciemno jest. No dlaczego jest ciemno? Ano właśnie dlatego. Otóż <clears throat> bardzo ładnie to wyjaśnił w innej kwestii, też przy pomocy głupiego pytania, kanclerz wielki koronny Jan Zamoyski. To był wielki polityk i postawił proste pytanie. No po co właściwie mamy państwo? Skoro już je mamy, to dobrze jest wiedzieć, po co ono jest, prawda? I odpowiedział na to pytanie. Po to, żebyśmy wolności naszych zażywali. Państwo to jest przemoc, państwo to jest siła. Ale ta siła ma być w służbie wolności, a nie przeciwko niej. I to głupie pytanie, ale ta siła musi być. Ta siła musi być, bo jak siły nie ma, to mówię, groźne kiwanie palcem w bucie. I to wszyscy to widzą, więc to tylko.
Ten wektor powinien być skierowany na zewnątrz tej siły, a nie do wewnątrz, że ten wektor tej siły narodowej powinien być skierowany raczej na zewnątrz, żeby bogacić się, a nie do wewnątrz, czyli żeby ograbić naród, prawda?
Proszę.
No bo czujemy się jak gdyby ograbiani przez ten właśnie kapitalizm kompradorski i przez to, że pozbyliśmy się majątku narodowego.
Proszę pana, proszę pana, no nie bardzo rozumiem, co to znaczy na zewnątrz. Wie pan, no poda.
To znaczy chodzi o to, żeby tak jak Zamoyski powiedział, żebyśmy mogli zażywać wolności, no to musimy być stabilni na zewnątrz, żeby nas nikt tutaj tam tej wolności nie pozbawił.
No tak, wie pan, to no, stabilni na zewnątrz.
Właśnie to
Jak państwo jest silne, to warto przypomnieć takie spostrzeżenie pruskiego teoretyka wojny, Karola von Clausewitza. On powiada tak. Sprawcą wojny nie jest napastnik, tylko napadnięty, bo swoją słabością zachęcił napastnika. Tak rozumują pruscy teoretycy wojny i to trzeba wyciągnąć z tego wnioski. Proszę bardzo.
Nie ma chętnych.
Nie widzi pan sprzeczności w tym, że bogacie się, bogacie się, a przecież w tej chwili jest tak, że im ktoś jest, że większość tych bogatych to są właśnie wyborcy Platformy, zapisują się do KOD-u. Same bogacenie się chyba nie załatwi sprawy.
Proszę pana, dlaczego? No, nie ma nic złego w tym, że ktoś jest bogaty. Wszystko zależy od tego, czy to ukradł, czy nie ukradł. No jak nie ukradł, to dobrze. Jest taka anegdotka, jak to w Piotrogrodzie wybuchła rewolucja październikowa. No i tam strzelanina na ulicy, wielka księżna się zaniepokoiła, co to za hałasy, posłała pokojówkę. Mówi, idź no gołąbeczko tam, zobacz, co to za hałasy są. Ona wraca, mówi, proszę księżnej pani, wybuchła rewolucja. O, rewolucja, powiada księżna, a czegoż chcą ci rewolucjoniści? Powiada, chcą, żeby bogatych nie było. No to nie było. <laughs> Bida była. <laughs> Więc to nie o to chodzi. Jeżeli państwo służy temu, żebyśmy wolności naszych zażywali, no to człowiek jak jest wolny, to raczej chce, żeby był też i bogaty, bo to lepiej być bogatym i zdrowym niż biednym i chorym. Wprawdzie ideał katolicki, chrześcijański jest trochę inny, ale zastanówmy się, logicznie pomyślmy. Jest ta przypowieść Pana Jezusa do bogatego młodzieńca. Bo on się pyta, co ma zrobić, żeby był tam doskonały. Doskonały, to Pan Jezus mu radzi, żeby sprzedał wszystko, co ma, rozdał ubogim i wtedy będzie stopień do doskonałości. No tak, tylko to jest wskazówka dla niektórych, bo dla wszystkich to jest niemożliwe logicznie, bo gdyby wszyscy chcieli sprzedać to, co mają, to kto by kupił? Byłoby to niemożliwe z powodów logicznych, oczywistych. Więc to, a inni, każdy ma jakieś powołanie. Jeden ma powołanie do doskonałości właśnie takiej, że będzie tam ascezę ćwiczył i tak dalej, a drugi ma powołanie, bo nic innego nie umie, tylko pomnażać bogactwo. No to bardzo dobrze. Nie ma w tym nic złego. Nie ma w tym nic złego.
A Rockefeller, najbogatszy człowiek na świecie, no i mason.
I proszę. No i co? No i panie, nóż może służyć do zamordowania bliźniego swego i do pokrojenia chleba, żeby go nakarmić. To jest cały czas ten sam nóż. Więc nie bądźmy jakieś, nie twórzmy jakichś teorii, które są trochę takie ryzykowne, no, bo jeżeli nie tak, to jaka alternatywa?
Inaczej bym powiedział, że to nie jest jedyna chyba możliwość, bo pan mówi bogaci się i to załatwi sprawę. To chyba za mało.
No nie wszystkie sprawy załatwi. Na przykład nie wiem, czy, wie pan, nie wiem, czy każdy będzie, czy człowiek bogaty będzie szczęśliwy. Nie wiem. Nie wiem. Na przykład znam paru ludzi bogatych, którzy mają takie pragnienie i to jest autentyczne, bardzo silne, żeby coś po sobie zostawić. Takiego, co by ich przeżyło. No już pieniądze zrobili, już tam nie, co prawda niewielu takich, znałem takich dwóch, którzy uważali, że mają dostatecznie dużo pieniędzy. Jeden zresztą zbankrutował potem. Ale to dwóch znam, a przecież żyję długo, dosyć, już 69 lat mam. <laughs> Więc, ale powiadam, nie ma w tym nic złego. Jak człowiek wykorzystuje swoje talenty po to, żeby się bogacić, bo wtedy może nawet może innym pomagać. A jak nic nie ma, to jak im pomoże? Nie pomoże im. To tak kiedyś miałem spotkanie w seminarium duchownym w Łowiczu. I tam mówiłem, że państwo się nie powinno zajmować działalnością charytatywną. I widziałem, że to już nie podoba się tym słuchaczom. I jeden już nie wytrzymał z tych kleryk i przerwał mi, mówi: panie Michalkiewicz, co za głupstwa pan tu opowiada? Tak widać było, że go furia roznosi. Mówi, przecież gdyby nie było przymusu, to biednym by nikt nie chciał pomagać. Oj, dostał brawa od całego głosu. Zresztą oni też już mieli mnie dosyć. No i ja tak poczekałem, aż już przestaną tam klaskać i mówię, nie wiem, czy ksiądz sobie zdał sprawę, co ksiądz teraz powiedział. Wprawdzie w innej formie, ale wyraził ksiądz myśl następującą, że Ewangelia Chrystusowa się nie nadaje do zastosowania w życiu. Być może, że to prawda, powiadam, ale nie wypada tak mówić, być księdzem katolickim.